Cześć, robimy dzisiaj cold start Golfa, tydzień nieodpalany. Zaraz zobaczymy. Tutaj jest taki, taki myk. Takie coś, bez czego nie odpali. Kurde, tu tak dawno... Mnie tu tak dawno nie było, że już zapomniałem, o co tu chodzi. Dobre pytanie. Zapali czy nie zapali?
No tak umiejętnie. No, trzeba podpatrzeć. Otwórz tam mamusi, to. I to usiądzie, to usiądź.
Czekaj.
Chyba z tyłu tak, tak?
Ale...
Dasz radę? Czekaj.
Nie, a ja ci otworzę, to ty...
Nie, to ja otworzę.
Bo tam nie ma tego brzdęca.
No ja otworzę.
No spróbuj. No. Robimy test, czy akumulator będzie ok, czy da radę, czy nie.
To pierwsze nie.
Dobra. No z tymi gaźnikami widzicie.
Nie mogę złapać, bo to zaraz. Poczekaj, bo się ściszcza parę lat.
Chodzi maszyna. Nie wiem jak to gaźnik.
No, ale gur, burczał.